Czy gdy przychodzą do nas coraz potężniejsze demony, mamy się czym martwić? Raczej bym się martwił tym, kiedy nie przychodzą coraz potężniejsze demony, bo to świadczy o tym, że się nie rozwijamy. Natomiast jeżeli się rozwijamy, jeżeli choćby czerpiemy z owoców ostatnich świąt wielkanocnych, to będą się musiały nami zajmować potężniejsze demony, dlatego że te słabsze już sobie z nami zupełnie nie będą radzić. To jest dobra nowina, że przychodzą do nas coraz potężniejsze demony, bo to znaczy, że rośniemy duchowo, a przecież o to nam chodzi. Natomiast jeżeli przychodzą potężniejsze demony, to i my jesteśmy silniejsi w walce z nimi, więc nie ma co się martwić. Trzeba być tylko uważnym, żeby dostrzegać zmiany. Jakie demony teraz nas kuszą? Jakie demony, czy w jaki sposób do nas teraz podchodzą? Warto być uważnym, żeby to dobrze rozeznawać, ale to, co Bóg nam zapewnia, to obronę w każdej sytuacji. Jeżeli przychodzą potężniejsze demony, to i łaska jest potężniejsza. Na Boga zawsze możemy liczyć. Wtedy zwyciężamy. Nie bójmy się, bo to nie pomaga zwyciężać.